Przeciętne wynagrodzenie w miastach wojewódzkich w grudniu 2024 roku. Najsłabiej z miast wojewódzkich wypadł Białystok, ponad 7100 zł, a najbardziej tu może być zaskoczenie nie Warszawa, a Gdańsk, 10 640 zł. Dla mnie zaskoczeniem była Łódź, która jest no dużym miastem, a zarobki, zobaczcie, porównywalne jak na przykład w Lublinie. Dziennikarze zwrócili uwagę na siną dłoń Donalda Trumpa. Biały Dom ustosunkował się do tego, ponoć ten siniak na ręce Trumpa spowodowany jest częstymi spotkaniami prezydenta i silnymi uściskami dłoni. Dla mnie to wygląda po prostu na jakieś wkłucie, które miał na przykład wenflonem w dłoni, ale co ja tam się znam. Może i liderzy światowi tak sobie silnie ściskają ręce. Polska senioralnym Eldorado dla Ukraińców. Lawinowo rośnie liczba świadczeń długoterminowych wypłacanych seniorom z zagranicy przez ZUS. Z najnowszych danych przygotowanych dla Dziennik Gazeta Prawna wynika, że rok do roku jest ich więcej o kilka tysięcy. Eksperci alarmują, że rząd powinien jak najszybciej wyeliminować luki w przepisach dotyczących zabezpieczenia społecznego, bo inaczej staniemy się senioralnym Eldorado także dla oszustów. Donald Trump zapowiedział, że za 2 tygodnie rozpocznie się sprzedaż złotych kart, czyli kart stałego pobytu w USA w cenie 5 milionów dolarów. Trump przyznał, że będą je mogli też kupować rosyjscy oligarchowie. Znam paru rosyjskich oligarchów, to bardzo mili ludzie. Na pytanie, co Ukraina dostanie w zamian za surowce, Trump odpowiedział, że 350 miliardów dolarów, sprzęt wojskowy i szansę na dalszą walkę. Generał Kyryło Budanow z ukraińskiej armii powiedział, że jeśli Rosja wygra wojnę z Ukrainą, jej kolejnym celem nieuchronnie będzie Polska. Radosław Sikorski. Mamy powody do niepokoju. Po raz pierwszy w sprawie wojny w Europie Stany Zjednoczone głosowały przeciwko krajom europejskim, a z Chinami i agresorem tej wojny Rosją. To nowa sytuacja. Szef MSZ po sesji ONZ. Lekarze zdający egzamin lekarski zauważyli, że ktoś na kilka godzin przed startem egzaminu zaczął goglować zagadnienia z tego egzaminu. Przypadek? O co chodzi ze słodyczami z Dubaju? Wystarczy napisać, że z Dubaju i już można sprzedać wszystko za dowolne pieniądze? Trochę w tym prawdy jest. Znany aktor i podwójny zdobywca Oscara Gene Hackman i jego żona Betsy Arakawa zostali znalezieni martwi w swoim domu w Santa Fe. Razem z nimi znaleziono martwego psa. Sekretarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego Ukrainy powiedział, że jeśli Zachód wyśle na Ukrainę 30 tysięcy żołnierzy sił pokojowych, to oni będą statystami, którzy uciekną jako pierwsi w przypadku nowej ofensywy rosyjskiej.
Piegziu, szukałem taniego noclegu w Londynie i trafiłem na taką perełkę za 45 funtów za noc. Teraz jest przecena, jedyne 40. Zaczyna się niewinnie od nieszczelnego okna zalepionego taśmą i jakimś papierem. No, ściany, jak widać, nie należą do najświeższych, wymagałoby to pomalowania. Tu tylko nie wiem, co to jest. Lekki nieporządek i lekki bałagan w pokoju. A wejście do apartamentu wygląda tak. Żeby nie zapomnieć, przywitaj, zaproponuj wizytę prywatną, podziękuj, pożegnaj. W styczniu tego roku sprzedaż Tesli spadła o 45% w całej Europie. Sprzedano 9945 samochodów, podczas gdy rok wcześniej 18 161. Sondaż Radia Z. Jak pana pani zdaniem powinna zachować się teraz Ukraina w obliczu wojny? Większość, 57% ankietowanych odpowiedziało, że szybko dążyć do zawarcia pokoju, 30% nie ustępować w walce i 13% nie znało odpowiedzi. Viktor Orban ogłosił, że Węgry nie będą już zezwalać na parady równości LGBT.